Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Tu Kęcki Muzyk się do Was kłania. Pewnie też Państwo czekali na kolejne odcinki innych moich projektów, ale zgodnie z życzeniami, które dostałem od Was, moi drodzy widzowie, spełnię Wasze prośby, szanowni Państwo. A zatem, szanowni Państwo, będziemy kontynuować nasz cykl Muzyczne Poradniki. Pierwsza propozycja już wczoraj, tak naprawdę to w środę, popłynęła od mojej przyjaciółki Sandry, która dopiero co jest początkującą kajonistką, może przyszłą, ale na jej życzenie postaramy się doradzić gry na cajonie. Specjalnie dla Ciebie, Sandro, przygotowałem poradnik, żebyś mogła pewne rzeczy ogarnąć zgodnie z Twoimi życzeniami i też wielu widzów, którzy zapragną mieć cajon i którzy są początkujący, oczywiście dla początkujących, dla Was zaprezentuję oczywiście granie na cajonie, jak to, moi drodzy, zrobić. Jesteśmy, moi drodzy, na tym pudle, czyli takim cajonie, tak jak Państwo widzą i tak jak dla Was ująłem. Więc przede wszystkim, w zależności od Waszego wzrostu, musicie ustawić tak nogi, żeby mieć dużo miejsca na granie na cajonie. I do tego musicie mieć dwie ręce. No oczywiście rękami gramy. Ale jak tu zagrać, moi drodzy, to już Wam pokażę. Jeżeli chodzi o rytmy, to musicie pamiętać, że jeżeli chodzi o te takie obszerne podkłady, to na przykład w zależności, którą ręką gracie, to taki rytm Wam wyjdzie. Ja na przykład zagram grając pod tym, w zależności którą ręką, na przykład prawą. I na przykład taki rytm jest na tym basie, na tym cajonie jest taki. Jeżeli to opanujecie, to oczywiście, a tą ręką na przykład zagracie taki oto i takie dźwięki wydają mniej więcej tak.
Skoro niektórzy już pewnie znają, a którzy jeszcze się początkują, dla Was przygotowałem najprostszy rytm do zagrania cajonu. Zaczyna oczywiście od prawa ręka i lewa ręka po pierwszej ręce. Taki prosty takt jak na perkusję oczywiście. Uwaga! Gram dla Was najprostszy pierwszy rytm dzisiejszego wieczoru i w ogóle każdego dnia. Posłuchajcie. Posłuchajcie uważnie, bo Wy na tym filmiku postaracie się to samo naśladować, co ja teraz dla Was zagram. A jak Wy już to opanujecie, to co dla Was zagrałem, no to możecie to zagrać. Drugi, moi drodzy, przykład rytmiczny będzie taki. Spróbujcie to naśladować. Oczywiście możecie zrobić troszkę w wolniejszym tempie, żebyście mieli pewność, że dobrze te rytmy perkusyjne zagracie na cajonie. Trzeci przykład perkusyjny. I to był, moi drodzy, szanowni, moi drodzy, trzeci przykład, który dla Was przygotowałem.
Czwarty przykład, myślę, że prędzej czy później nauczycie się w prosty, prosty sposób. Czwarty przykład ten możecie sami też zagrać, więc możecie spróbować po usłyszeniu kilkukrotnie tego czwartego rytmu. Posłuchajcie. Piąty przykład, szanowni państwo, dla was przygotowałem, żebyście opanowali te rytmy. Piąty przykład rytmu perkusyjnego na cajonie. No i teraz, moi drodzy, szósty, ostatni na dzisiaj przykład na cajonie. Posłuchajcie sami. I potem po odsłuchaniu szóstego przykładu możecie powtórzyć.
I to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Jeżeli takie rytmy uda wam się zagrać, to możecie troszeczkę tempo nadać na cajonie czy na perkusji, jeżeli ktoś będzie chciał na tym zagrać. Jeżeli 6 przykładów muzycznych na cajonie wam się podobał i wam się udało zagrać, to bardzo cię proszę, daj łapki w górę, pozytywny komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi kolejnymi filmikami. A jeżeli chcecie więcej wiadomości na temat mojego występu z 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kętach, które się odbyło 2 tygodnie temu, w zależności od dni i miesiąca, wszelkie wiadomości oraz newsy z poprzednich występów zapraszam też na profilu na Facebooku Sztab WOŚP w gminie Kęty. Tam, moi drodzy, zobaczycie aktualne informacje z ubiegłego występu, a także wkrótce, moi drodzy, zobaczycie najświeższe newsy dotyczące z mojego występu, które wkrótce dla Was opublikuję. A ja, moi drodzy, postaram się Wam opublikować też na swoim profilu. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik <clears throat> poradnikowy przypadł Wam do gustu i że będziecie chcieli chętnie zagrać. To oczywiście będę dla Was kontynuował rzecz jasna kolejne odcinki. Także, moi drodzy, zapraszam, gorąco polecam, a ja już Wam nie zatrzymam. Dziękuję, że byliście ze mną. No i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.